Hej! Dzisiaj u nas plastycznie i jak zawsze literkowo. Nauczmy się czytać słówko rysuję. Co wy na to? Ry, su, ję. Widzicie? Trzy sylaby. One tworzą nam słówko rysuję. R, Y, S, U, I, E. Powtórzycie za mną? R, Y, S, U, I, E. A tu co powstaje? Jak myślicie? Zobaczcie, to auto. A, U, T, O. Auto. Auto. Znajdźmy w naszym rysowniku te literki. Zachęcamy Was do rysowania kredkami, malowania farbami, wycinania, klejenia i budowania historyjek, realizowania wielu pomysłów na zapełnianie pustych kartek. I koniecznie włączcie do tego literki, bo przecież warto je znać.